Cześć, pierwsza akcja dzisiejszego dnia. Jeżeli chcecie potrenować w domu na worku albo z kolegą w plenerze lub na salce, nie wiecie się jak za to zabrać, pokażemy Wam krótką akcję, pierwszą na dzień dzisiejszy. Dobra, przeciwnik trzyma gardę również. I tak, uderzamy lewy prosty, bijemy z jednej ręki, wchodzimy, tak. Noga podchodzi do przodu, skręt, bark zasłania nas tutaj, tu trzymamy rękę, chronimy wątrobę, podbródek. Robimy krok, tutaj trzyma kolega gardę podwójną, wchodzimy tutaj nas, w momencie kiedy my uderzamy, on zasłania się dwoma rękami, podnosi je, tutaj traci nas z pola widzenia, a my mamy wolną pozycję na cios na wątrobę. Teraz ta sama akcja na worku. Przyklejamy taśmę na wysokości swojego podbródka. Drugi kawałek na wysokości tej ostatniego żebra. I uderzamy. Cios prosty, zejście na bok oraz cios na dół. Wyje. O, o. I wracamy do pozycji garda szczelnie. Tutaj pamiętajcie, jak mówiłem, zasłonięcie barkiem, z drugiej strony ręka przy podbródku, chroni tutaj przed ciosami oraz tutaj przed podbródkowym. I jeszcze raz. Tą akcją można zaskoczyć wielu przeciwników, ponieważ w większości dyscyplin bije się zazwyczaj przed lewą ręką, prawą, lewe kopnięcie nogą lub lewy, prawy, lewy i prawy. Tutaj uderzenie jest wykonane z tej samej ręki, dwa ciosy, dlatego przeciwnik zazwyczaj po tym pierwszym lewym ciosie może się spodziewać uderzenia prawą ręką oraz się zablokować, a my wracamy, schodzimy mu z linii, uderzamy ciosem na dół. Jest tutaj luka, będzie odsłonięty i ten cios dojdzie celu.